Serwus, z tej strony dealereq i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj razem z Damianem, zwanym też jako Damianka, bądź Doknes, bądź tak, to Doknes, ten koleś, który zawsze się reklamuje na początku odcinka, chyba go znacie.
Jeżeli wam będzie mało, to u mnie też jest Intium na kanale. Cześć.
Okej, więc no, znacie Doknesa?
<laughs> Co?
Każdy go zna, on zawsze na odcinkach reklamuje się, bo on już tak ma, więc słuchajcie, więc w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Imperium, czyli minigame, które może znacie z kanału Doknesa właśnie, gdzie go bezczelnie ograłem i przed naszym nagraniem też go ograłem, więc czas, żebym go ograł i na nagraniu na moim kanale, więc ludziska, ruszamy z Imperium.
On zawsze jest na kamerę dupę wypina. O!
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zaraz się dowiecie. Po prostu chodzi o to, że to są takie...
Ludziska, bierzcie miecze w se łapiska.
O czym ty gadasz, stary?
Dobra.
To są takie jakby szachy, zaraz to zobaczycie, ale naprawdę bardzo fajnie zrobione i pomyślałem sobie, że też chcę mieć na kanale, więc nagrywam.
<laughs> Dobra.
Okej, i teraz jesteśmy niebieskim.
Na jakiejś sobie pomyślałem, że chciałbym mieć pieska, ale w sumie do dzisiaj nie mam.
O czym ty gadasz, stary? Czemu ty chciałbyś mieć pieska?
Nie wiem.
Czemu chcesz... A, to tak nie <laughs> tak łatwe będzie. A i ludziska, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to też powiem. Te ludki z mieczykami poruszają się w takich liniach o po prostu takich, a z kolei ten, znaczy no, pion jakby poziome, a...
Kiedy nie wiesz, co powiedzieć i pokazujesz palcem po ekranie.
No, pokazuję kursorem, proszę się, krzyżykiem.
<laughs>
A z kolei ziomeczki z tarczami się poruszają na ukos. No, to takie coś chciałem powiedzieć, no bo może to nie jest jasne, stary, dla kogoś, kto nie grał w tego minigame'a. Proszę tutaj być wyrozumiałym. Rozumiemy się? Damian? Jesteśmy wyrozumiali dla widzów, którzy nie znają zasad?
Aha, dobra, spoko. Spoko.
No dobrze.
Spoko.
Spoko, kakaowe oko. <laughs> Graj, stary.
O nie!
<laughs>
Boże. Dlaczego znaczy ciebie co, satysfakcjonuje, jak się reklamujesz kakaowym okiem na kanale?
Jak reklamuję, o czym ty mówisz?
Nie, jakoś tak się szczycisz tym kakaowym okiem, tak jakby to był jakiś takie... O!
To jest dobry mem.
Słyszałeś o kakaowym oku? To ja to wymyśliłem. O. No chodź tam.
Kurde, Damian. Psujesz wszystko, chrzanisz mi całą zabawę.
Zapraszam, dealer. O nie, proszę bez takich mi tu.
Zepsułeś wszystko, chciałem to wygrać. Dobra, spokojnie.
Break all.
Oczywiście żartuję. Chcę, żeby wygrał lepszy. O nie, stary, naprawdę to robisz.
Ostatnio ktoś mi mówił, jak jest po francusku kocham cię, ale już zapomniałem, więc w sumie nie wiem.
Naprawdę to robisz. Je t'aime.
O, że tę, właśnie.
Je t'aime.
Pozdrawiam.
Oj, słodziaku, opowiedz, kto cię uczył mówić kocham cię po francusku.
<laughs> Nie.
Oj, Damian, kto cię uczył?
Zamknij się, dealer, grajmy.
No powiedz, no Damian, widzę, jak się rumienisz. <laughs> Widzę to.
Słuchaj, słuchaj, koleś.
Czuję to. O, twardzielu.
No.
Że ten. Dobra.
<laughs> O nie.
<laughs> To jest złe, co my robimy.
Dobra, czas przełamać tutaj, kurde, front wroga. Halo, halo, dzień dobry. Wbijam na pełnej.
Ohoho. Czemu to zrobiłeś, Damian?
Pomogę. Po prostu.
Nie wiem, czemu to zrobiłeś, stary. W sensie...
Ja ci zaraz powiem, co to zrobiłem. Ja ci zaraz powiem, co to zrobiłem.
Bo dupkiem jesteś.
Wziął.
Tyle w temacie. Panie Senacie. <laughs> Co? Czy ten ziomek chodzi na ukos, a ten chodzi na nieukos.
No.
Dobra, tak chciałem po prostu...
Ja cię tutaj, kurde, do ściany przypieram, ty.
Spokojnie, Damian, bez takich agresywnych zachowań. Aha.
A, tego się nie spodziewałeś.
<laughs> Co, przestań taki głos, jeszcze robisz jakiś taki... A tego to się nie... Zaczekaj. Spokojnie, spokojnie, Damian.
Jakby to była Dajmanka, to by powiedziała coś w stylu: ach, znowu z tobą wygrałem.
Ale dobrze, że Damianki z nami nie ma dzisiaj, prawda? Bo ty i Damianka to dwie różne osoby.
No.
Co nie?
Tak.
No.
Jezus Maria! Ja się straszyłem, co to jest, a to korona lata. Myślałem, że coś mi koło twarzy ten spuchło. To tak to ujmę.
Jezu. Uspokój się. Damian, Damian, Damianie!
Ci jeszcze niższy psychicznie, chłopie.
Nie niszczysz mnie, ja się niszczę w grze komputerowej.
O, proszę. <laughs> O co ci chodzi?
O, no nie wiem.
A. Myślisz, że muszę drzewo, jesteś bezpieczny?
No, spokojny bądź. Kolego. Mój minecraftowy przyjacielu.
I chodzi.
<laughs> Minecraftowy przyjaciel. Damian. Mój minecraftowy przyjaciel. A jak ktoś zabije kogoś króla, to przegrywa. No nie, znaczy wygrywa. <laughs> Także było jasne.
Tak.
Stary, bo ja się zastanawiam. No.
Ale co, że to było jasne, tak działa minigame. Co myślisz, że ja cię będę jakoś mógł oszukać, jak mi zbijesz króla? Fajnie wiedzieć.
Zrób to. Do it!
Do it.
Do it! Do it! Damian! Stary. Ej, no! No nie mów, że... No nie mów, że nie zbijesz mi tego... O ty parszywy.
<laughs> Jak się bawisz, dealer? <laughs> I co teraz?
Ty!
Ja to wszystko miałem zaplanowane.
O ty! Draniu! Pierwszy raz ze mną wygrasz jeszcze.
O nie, proszę, proszę bez takich ostrych mi tu.
Co ty zrobisz? Co ty zrobisz? Co ty zrobisz, stary? Ja się... I powiem, że cykam. Ho, ho, ho! Jak ktoś tu stanie, to wtedy może zabić jednego ludzika i jednego ludzika postawić na tym. To wtedy jest nieśmiertelny. Troszeczkę to jest nie fair według mnie, ale to dlatego, że Damian ma to, a nie ja.
Dobra, cio tam bądź, po prostu wykorzystałem twoją słabość.
Dobra, mam słabość do ciebie po prostu i nie chcę, żebyś przegrywał.
O nie, proszę, i ty nie chcesz fanartów takich. <laughs> Dobra.
No jasne, że nie chcę.
Tak, powiedziałeś to, jakbyś sam sobie zaprzeczał.
<laughs> No co ty, stary?
No nie, stój, demonie.
Ja nie chcę takich fanartów, Damian. Kto by chciał takie fanarty? A o jakich fanartach mówisz?
Nie wiem już sam w sumie.
Damianie! Damianie!
Weź na...
Chodź się bić!
Panie.
Na gołe klaty! O ty chytry Damianku, kurde stary, nie!
<clears throat>
Tak między nami, co ty kombinujesz?
Nie wiem w sumie. Haha!
Cholipcia. <laughs> Zapomniałem, że tamten naukos chodzi. Kurde ziomek. Nie masz tak naukos. O nie. Damian.
I co teraz, dealer? Jest! W końcu jakaś taktyka mi wychodzi.
Nie zesraj się.
O nie! Zapomniałem o tym!
<laughs> To jest najlepszy tekst. Nie zesraj się.
<laughs>
O Jezu. No chodź, chodź Damianku. O, o. Ale ci uciekł. No chodź, chodź śmiało. Śmiało, śmiało. No chodź króla, stary król nie jest ważny. Proszę ciebie.
No,
<laughs> Co? Jak to zrobi? O, myślałem, że tak z powrotem, my cię tak zalupujemy, nie? Dobra.
nie.
Dobra, mój król też wchodzi do akcji, bo mu też się chce zabawić. Z tobą i twoimi trupsami, Damian. O ty.
Ja ty... O.
O ty. O ty.
O ja.
Tego nie zabiję, no tak. To nie. Nie, to nie. No i co ty będziesz tym królem tak latać?
Ja po prostu, co no, ze kółeczko robię, nie?
Fajnie się bawisz.
Jestem olimpijczykiem. Dobrze się odczepić z mojej strategii.
<laughs> Cześć. To co zrobisz?
Cześć.
No chyba kółeczko robiłeś. Ej, Damian, to nie jest kółeczko.
Taktyczny zwrot!
To jest kółeczko, to jest alternatywne kółeczko, rozumiem. Dobra, no nie wiem, Damian, jesteś tchórzliwy Damian.
Jesteś tchórzliwy MWK.
Nie mów tak do mnie.
Aha. Nie wzdychaj tak, jakbyś miał właśnie kabanos.
Sio! Jo! Hi! Sio! No, i co? Ha! Singara holorostyna. Nie wiem, jaki...
<laughs> Co to ma znaczyć?
<laughs> Możecie pisać ludzie, jaki to jest język, bo ja nie wiem. Ja po prostu mam taki dar, że gadam w językach nie jak to są języki. No stary, dajesz czadu. Ja się teraz skupiam, totalne skupienie mam. O, czyżbyś... O! O nie!
<laughs> Dlaczego powiedziałeś takie? Nie.
<laughs>
Biegnij! Biegnij! Nie!
O czym ty gadasz, stary? Chciałeś wygrać naprawdę? Ty myślałeś, że to wygrasz, Damian. Ludziska, więc jest 3-0 w sumie.
Ale... Jak to 3-0?
<laughs> No, na twoim odcinku wygrałem. Tutaj wygrałem dwa razy. No jest dwa.
Jak to dwa razy? Raz wygrał.
No wygrałem też przed nagraniem. Ale dobra, załóżmy, że...
Jakiś dowód?
Dobra, niech będzie... No tak, klikam na tabie i jest napisane 2-0.
No zamknij się. Jakiś dowód się pytam namacalny?
A, no dobra. No 2-0 jest napisane. To jest dowód.
Ja się pytam, mogę to dotknąć?
Czy mogę to macać?
<laughs> No właśnie o to się pytam.
Doknes, ty możesz macać wszystko, Doknes. Okej, więc ludziska, wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka, jak widzicie, Dealer Król, pozdrawiam was bardzo serdecznie.
O.
Pamiętajcie, że dzisiaj jeszcze będzie odcinek z naszego survivala, nie, no to też, ale tak, teraz ja w sumie też, ponieważ dzisiaj też będzie wieczorkiem odcinek z naszego survivala, ponieważ wbiliście 3000 łapek wczoraj.
U Doklesa <laughs> na pewno będzie, bo ja codziennie wrzucam odcinek. O, hajs się skończył.
O czym ty mówisz? Dobra, wielkie dzięki, do usłyszenia, cześć. A, i pamiętajcie o Instagramie i Snapchacie, ale moim, nie Doknesa. Znaczy Doknesa, ale najpierw moim, on jest lepszy. Cześć.